W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święci aniołowie w niebie, szczerym sercem wzywam Was, błagając o interwencję, prosząc o pomoc w sprawie, która tak bardzo ciąży mi na duszy. Wy macie tak wielką moc, którą ofiarował Wam Pan Bóg. Proszę, nie zostawiajcie mnie w tym położeniu. Ulitujcie się nade mną i działajcie, by odmieniło się to, co złe. Aniołowie, kocham Was i tak bardzo potrzebuję. Proszę, otoczcie mnie swoją modlitwą. Brońcie od krzywdy, bo czuję, że zło nie przestaje mnie atakować. Błagam, usuńcie tę przeszkodę w moim życiu. Bądźcie moją tarczą, chrońcie moją duszę i ciało. Zawierzam się Wam, pragnąc słuchać każdego Waszego polecenia. Wiem, że zawsze wykonujecie Boże plany. Z Wami mogę być bezpieczna. Święci aniołowie, błagam, współdziałajcie z moim aniołem stróżem. Prowadźcie mnie ku lepszym dniom, ku prawdziwej odmianie. Postaram się zrobić wszystko, by odmienić swoje serce na lepsze. Zdaję sobie sprawę z moich grzechów. Proszę, módlcie się dla mnie o Boże miłosierdzie. Panie Boże, Stworzycielu ludzi i aniołów, klękam przed Tobą, prosząc o anielską opiekę z nieba, błagając o rozwiązanie wszystkich mych życiowych węzłów. Tylko w Tobie jest moja nadzieja. Ufam Ci, Panie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!